My mamy do czynienia z taką nierównoprawnością stron, dlatego że w zakresie budowy elektronicznej gospodarki zawsze mówiliśmy, że najpierw trzeba zinformatyzować sektor, który zarządza kasą, czyli sektor bankowy, żeby przedsiębiorcy mieli łatwość obsługi finansowej. I to się udało. I to się udało zrobić bardzo dobrze. Przy okazji oczywiście dotknęło to też każdego przeciętnego obywatela, bo nikt nie informatyzuje banku tylko dla przedsiębiorcy. Natomiast nastąpiła kompletna nierównoważność stron, jeśli chodzi o sektor publiczny. I to wcale nie chodzi tylko o to, że ja nie mogę przesłać jakiejś deklaracji do sektora publicznego, bo to jest już całkiem nieźle. Krzyczeliśmy trochę na ZUS, że wymusił na nas składanie elektronicznych deklaracji, ale przyzwyczailiśmy się do tego. Dlaczego? No bo powstał sektor usługowy, który przedsiębiorcę mniejszego wyręcza z tej całej sprawy. Tak? Może biuro księgowe załatwić za nas przez internet wszystko. Internet biur księgowych zaczął się rozwijać, no i ten kawałek poszedł. Podobnie zaczyna być w tej chwili z podatkami, z deklaracjami podatkowymi. Rozporządzenie, które teraz nałożyło, czy nakłada nowe obowiązki na przedsiębiorców, oczywiście w kierunku ułatwienia. To jest fajne sformułowanie, obowiązek w kierunku ułatwienia obrotu. Myśmy tam trochę protestowali, żeby jednak zostawić furtkę dla tych najmniejszych, żeby nie wszyscy musieli, bo muszą się do tego przygotować i nie tak od razu, ale to było raczej tylko takie ostrzegawcze, żeby nie wylać dziecka z kąpielą, nie stworzyć sobie jakiegoś problemu dodatkowego. To rusza, czyli to, co pobiera od nas pieniądze, całkiem nieźle zaczyna działać. Ale to, od czego zależy nasz biznes, czyli na przykład elektronizacja obiegu gospodarczego w postaci faktur. To Duńczycy dawno rozwiązali, że administracja publiczna nie przyjmuje w inny sposób faktur za wykonane usługi, jak tylko w formie elektronicznej. Dlaczego nie można tego zrobić? Przecież nie dlatego, że przedsiębiorcy są do tego nieprzygotowani, tylko dlatego, że administracja jest do tego kompletnie nieprzygotowana. I to ta część, która wydawałoby się wszędzie najpierw podlega informatyzacji, czyli ten back office, tak? Czyli ten obieg dokumentów wewnętrznych. Wydaje się w tej chwili zresztą, że mamy sytuację taką, że powstają różne usługi, są wystawione usługi w wersji elektronicznej, które prowadzą do pustki. Tam po drugiej stronie siedzi kobitka, która drukuje to na drukarce, przekłada to z jednej strony na drugą i tak jak mówimy, interfejs białkowy załatwia problemy albo wpisuje deklaracje złożone elektronicznie czy papierowo do systemu informatycznego. To jest ta, ja to nazywam kultura administracji. I cała zabawa, którą w tej chwili mamy, to żeby ta kultura administracji, niekoniecznie papierowa, bo to często nie ma do czynienia, nie chodzi o sam papier, to chodzi o pewną mentalność organizacji, kultury urzędu, to co w sektorze bankowym jest zdefiniowane jako kultura korporacyjna banków, i tym się banki różnią, że jeden ma taką, drugi ma inną i my wybieramy i wiemy, że w tym chcemy, a w tym nie chcemy. To w administracji nie możemy wybrać, że chcemy w tym urzędzie czy w tamtym, ale na przykład odmiejscowienie usług administracji publicznej przy informatyzacji wydaje się najprostszym rozwiązaniem.
To nie idzie. To pierwsza odmiejscowiona usługa, czyli Centralna Ewidencja Działalności Gospodarczej, jak pokazało życie, jest to dobry kierunek. Jeżeli jest robiony w porozumieniu z użytkownikami, przynosi oczekiwane efekty, ale równolegle jedno okienko, które tak naprawdę różni się tylko rejestrem, do którego się wpisuje, tak? Bo w jednym okienku wpisujemy do rejestrów sądowych, gospodarczych, a nie prowadzimy własnego rejestru. Pozostałe NIP-y i inne obowiązki są takie same. Nic musi być robione od nowa, nie może skorzystać z doświadczeń CEIDG w tym zakresie, w jaki sposób jest robione. No i myślę, że to jest największy problem w tej chwili. To jest problem tego kulturowego, mentalnego przejścia do innego myślenia o relacjach pomiędzy sektorem publicznym a sektorem gospodarczym. I na to się nakłada później to, co mówimy o partnerstwie publiczno-prywatnym. Korzystanie z usług chmury obliczeniowej, a nie budowanie własnych centrum obliczeniowych. Korzystanie z usług firm informatycznych, a nie budowanie ogromnego centralnego ośrodka informatyki, który ma budować aplikacje tylko dla swoich potrzeb. No, ćwiczyliśmy to. W sektorze bankowym też by było ćwiczone. Kiedy się budowało firmy tylko dla potrzeby banków, już od tego się dawno odeszło. Są silne departamenty informatyki, ale one odpowiadają zupełnie za co innego, tak? Za integrację, za dobre wymagania, za kontrolę nad wdrożeniem i za bezpieczeństwo tego, co funkcjonuje. Natomiast nie odpowiadają za to, żeby budować wszystkie aplikacje i wszystkie rozwiązania dla własnego banku. Więc to są te elementy, które w tej chwili chyba są barierą, żeby gospodarka elektroniczna nam bardzo ostro poszła do przodu.